Cześć, słuchajcie, mamy w marketingu kilku takich czarnych bohaterów, których pojawienie się zawsze wywołuje kontrowersje, dyskusje i to głównie dlatego, że nie mamy jasności odnośnie tego, jakie są definicje tych słów, tych pojęć, czym one są i zawsze wywołują kłótnie. Dzisiaj o jednej mówił Szymon, słowo strategia zawsze budzi wielką dyskusję, nikt nie wie, czym ta strategia jest. Ja mam taką swoją inną ulubioną trójkę, która zawsze wywołuje burzę w komentarzach i godzinami o tym wszyscy dyskutują. I to jest pan branding, który dla jednych jest tylko logo, dla innych wszystkim, co buduje markę i godzinami ludzie dyskutują, czym ten branding jest. Jest też pani purpose, czyli temat, który znaczy pojęcie, które dla jednych jest jakimś celem biznesu najważniejszym, dla innych jest jakąś poboczną misją i nigdy o tego nie wiemy. Ania o tym napisała całą książkę, więc polecam tam szukać. Moim ulubieńcem jest pan Insight, czyli ten gość, który jest ważny w marketingu, ale co do którego to już nikt nie ma zgody, jak go tłumaczyć, jak go odkrywać i co w ogóle z nim w tym marketingu zrobić. I o tym chciałbym dzisiaj porozmawiać, bo głęboko wierzę, że te insighty są paliwem naszego marketingu, że są bardzo ważnym elementem, ale my mamy z nimi problem. To znaczy jako marketerzy średnio sobie z nimi radzimy. I co gorsze, sztuczna inteligencja nie za bardzo nam w tym pomaga. To znaczy ona też nie za dobrze sobie z tymi insightami radzi i trzeba stosować pewne sztuczki i obejścia, żeby to ogarnąć. Dla jednych insight jest po prostu jakąś informacją, obserwacją, dla innych insight jest pomysłem jakimś super kreatywnym, a tak naprawdę on nie jest ani jednym, ani drugim, bo moim zdaniem jest takim pomostem między tymi pojęciami, tak? Czyli jest czymś pomiędzy informacją a ideą i to właśnie brzmi tak trochę mistycznie i niejasno i dlatego nie do końca wiemy, co z tym zrobić i o tym chcemy dzisiaj porozmawiać, ale zacznijmy od tego, że ktoś powie, ale chłopcze, kreatywność, idea, może jeszcze big idea, wiecie, mamy 2024 rok, tu już się skończyły czasy Mad Menów, teraz już nie ma kreatywności, teraz generalnie liczą się dane, liczby, dzisiaj narzędzia rządzą marketingiem i to jest to, co w tym wszystkim jest najważniejsze. Wszystko jest dzisiaj zoptymalizowane, zmierzone, zautomatyzowane. Co ty mówisz o jakiejś kreatywności, po co to komu? Ale ja zastanawiam się nad tym, gdy już tak wszyscy zoptymalizują ten swój marketing na maksa, to pytanie, gdzie zostanie przestrzeń na robienie jakiejś różnicy? A mam nadzieję, że zgodzimy się co do tego, że marketing polega na robieniu różnicy, przynajmniej powinien na tym polegać, prawda? Prawda? Czy nie? Znaczy ja wierzę, że marketing zawsze polegał i będzie polegał na tym, żeby robić jakąś różnicę i dzisiaj ta kreatywność może być nawet ważniejsza niż kiedyś. Dzisiaj moim zdaniem lepiej brzmią jeszcze słowa wypowiedziane wiele lat temu odnośnie tego, że kreatywność może być tą naszą ostatnią przewagą konkurencyjną. Chodzi o to, że marketingiem coraz bardziej rządzi technologia i narzędzia i skoro wszyscy będą mieli dostęp do tych samych narzędzi, które będą dokręcać śrubki, automatyzować, optymalizować ten marketing, No to może my, jako ludzie, którzy tym wszystkim kręcą, będziemy tymi, którzy najlepiej są w stanie tutaj tą różnicę zrobić. Dlatego wierzę, że insighty są ważne i wierzę, że powinniśmy tych insightów szukać, tak jak Gargamel szukał smerfów, czyli wytrwale i w tym wszystkim się nie poddawać. Tylko problem polega na tym, że my mamy ich szukać, a my tak nawet nie wiemy do końca, czym one są. Bo gdybyśmy dostali pytanie, czy komukolwiek zadali pytanie, czym jest insight, no to mamy gruby problem, bo nie wiadomo, czy insight to jest obserwacja, czy to jest olśnienie, czy to jest wgląd, czy to jest może spostrzeżenie. I generalnie nasz marketer siedzi i on nie wie. A co gorsze, jak on zadzwoni do przyjaciela, stratega marketera, to co dostanie? Dostanie jeszcze więcej możliwych odpowiedzi, bo ktoś mu powie, stary, to w ogóle nie to. Insight to jest wnikliwy wgląd. Wnikliwy wgląd, musisz znaleźć nieodkrytą, nieujawnioną motywację, która sprawia, że ludzie kupują dany albo inny produkt. Ja sobie myślę, że to jest, kurczę, bardzo duża presja. To znaczy, jeśli ja pracuję na marki kosmetycznej i tam są koncerny, które wydają miliony na badania i teraz ja, taki żuczek, mam odkryć nieujawnioną motywację, która kieruje ludźmi, no to jest straszna presja, której po prostu można zwariować, nie? I jak tak sobie ustawiamy cel, no to generalnie to będzie mega trudne, więc zejdźmy trochę na ziemię z tym wszystkim, moim zdaniem, nie? Czyli inną odpowiedzią jest nieoczywista oczywistość, też fajnie, ale znowu mglisto i poetycko i nie wiadomo, o co chodzi. Moja ulubiona to jest zaskakująca prawda. Dlatego, że ona zawiera takie dwa elementy, które są ważne. Generalnie zaskoczenie jest czymś ważnym w marketingu. Ja uważam, że zaskoczenie jest takim złotem marketingowym, czy nie tylko ja, ale myślę, że wiele osób się z tym będzie zgadzało, tylko że zaskoczenie załatwia nam takie dwa duże wyzwania, które mamy generalnie w marketingu, tak? Po pierwsze, zatrzymuje uwagę. Nasze mózgi energooszczędne chcą przewidywać tą przyszłość, żeby na autopilocie jechać, więc zaskoczenie jest czymś, co je wyrywa z tego, zatrzymuje i mówi hej, hej, tu się coś zadziało troszkę inaczej, myśmy planowaliśmy i myśleliśmy, więc musimy na to zwrócić naszą świadomość, naszą świadomą uwagę. A po drugie, jest im głupio, tym naszym mózgom, że coś ich zaskoczyło, więc starają się to zapamiętać, zapisać na przyszłość. A zatrzymanie uwagi, zapisanie się w pamięci to są bardzo ważne marketingowe zadania. I teraz nie chodzi o to, że my mamy znaleźć jakieś insighty, którym spadną ludziom szczęki do podłogu albo będą klękać z wrażenia. Chodzi o coś, co będzie wzbudzało taką reakcję, no w sumie racja, no w sumie prawda, tak? Czyli ktoś po prostu daje nam sekundy refleksji i mówi, no coś w tym jest, nie? Jak w tym, że twój żołądek myśli, że wszystkie ziemniaki są pire. Co? No ale jak tak o tym pomyśleć, to coś w tym jest, nie? I teraz generalnie szukanie marketingowych insightów, jak hasła w Google, niewiele nam pomoże, sprowadzi nas na manowce, bo Google nam wypluje jakieś bzdury totalne. Dużo lepiej się sprawdza, jeśli w Google wpiszemy te shower thoughts, czyli takie myśli spod prysznica, tak? One dużo lepiej działają, bo to są właśnie takie zaskakujące wnioski, zaskakujące prawdy, które odkrywamy, jak to, że sok marchewkowy to też sok pomarańczowy. No coś w tym jest, nie? W sumie racja. Albo to, że możesz polizać swoje odbicie w lustrze, ale tylko w język.
Jakby jest w tym element zaskoczenia, nie? To nie jest jakaś głęboka, nie wiadomo jak głęboka myśl, ale jest tym element zaskoczenia, albo to, że wieczór przed dniem wolnym jest lepszy niż sam dzień wolny, każdy z nas tego pewnie nieraz doświadczył i się jest w stanie z tym utożsamiać, albo to, że gdy jesteś głodny, to nie jesteś sobą, tak? Czyli to coś już znamy, komercyjne zastosowanie insightu, czyli Snickers, który zrobił z tego całą genialną platformę marki odnośnie głodu, tak? I tego, że jak jesteś głodny, to nie jesteś sobą. To też jest insight, albo przykład bardzo prosty i naprawdę nie urywający niczego z mojej pracy na przykład dla marki kosmetycznej, jak taki, że codzienna pielęgnacja twarzy to jest walka. Chodzi nam po prostu o to, że wiele kobiet jest w takiej sytuacji, że dla nich znalezienie czasu, wyrwanie czasu na to, żeby przeprowadzić całą rutynę pielęgnacyjną, to jest po prostu walka o ten czas, walka z różnymi sytuacjami. I to jest przykład insightu. To nie jest jakaś głęboka motywacja, to jest coś, z czym ktoś się może zgodzić i powiedzieć, no trochę tak jest, nie? Trochę dla mnie to jest prawda, nieoczywista, ale w jakiś sposób do mnie to mówi. No bo teraz jak mamy tą naszą sekwencję? Jest informacja, czyli coś, co my wiemy. Wszyscy mogą to wiedzieć, bo to są rzeczy, które są dostępne i do znalezienia dla każdego. Teraz insight jest tym czymś, co jest w tym zaskakujące, w tych informacjach, w tej wiedzy, w tych danych. A pomysł, no to jest sposób na wykorzystanie tego, tak? Czyli co my z tym zrobimy, z tym wnioskiem, jak my go wykorzystamy. I tu jeszcze jest oczywiście cała magia. I to może dotyczyć, ja podaję przykład komunikacji marketingowej, ale może to dotyczyć problemów biznesowych, to może dotyczyć strategii, różnych aspektów tak naprawdę. Zbieramy informacje, wyciągamy z tego wnioski i to nam daje jakiś pomysł, co my możemy z tym dalej zrobić. Czyli w tym przypadku mieliśmy to informację, że kobiety nie mają czasu. No oczywiste, to nie jest żadne odkrycie, prawda? My tym szukamy czegoś innego, nazywamy ten problem po swojemu, który nam mówi o tym, że codzienna pielęgnacja jest tą walką, a my jako marka będziemy tą walkę ułatwiać różnymi sposobami, łatwiejszą komunikacją, łatwiejszym produktem i tak dalej, i tak dalej. Mamy trzy sposoby na znalezienie insightów, znaczy może więcej, ale trzy, które dla was tutaj dzisiaj wymyśliłem. Pierwszy jest najlepszy, drugi jest dobry, a trzeci to jest ten, który prawdopodobnie wybierzecie. Pierwszy to jest prawilnie przez proces, tak? Czyli robimy badania, analizujemy, zatrudniamy do tego ludzi, strategów czy agencje. Nie będę o tym mówił, bo to jest łatwe do zrobienia, komuś to zlecić. Generalnie skupię się na dwóch sposobach, które możecie sami zastosować w swoich zespołach, nie potrzebujecie od tego jakichś specjalistów. Czyli ten drugi sposób, też niezły, to jest burza pytań, a trzeci, najłatwiejszy, to jest na skróty z AI. Burza pytań nieprzypadkowo, ja na to zwracam uwagę, to jest burza pytań, a nie burza pomysłów, nie burza odpowiedzi. Dlatego, że my nie jesteśmy na etapie wymyślania, tylko na etapie kopania insightów. I ważniejsze są tutaj pytania tak naprawdę niż odpowiedzi. I burza pytań to jest takie spotkanie, taki warsztat, który polega na wymyślaniu jak największej, stawianiu jak największej ilości pytań i dobrych pytań. Ja polecam taką sekwencję trzech serii pytań, z których pierwsza jest najważniejsza. To jest seria pytań, a dlaczego?
A dlaczego? I tutaj możemy podstawiać różne rzeczy, kwestionować to, co obserwujemy. Potem jest seria pytań, a co jeśli? A na końcu jest seria pytań, jak moglibyśmy to zrobić? I polecam wam mega książkę Warrena Bergera, który w ogóle zarazi was pasją do szukania, kolekcjonowania dobrych pytań, które prowadzą do dobrych odpowiedzi, bo ja też to wierzę, że nie da się wpaść na fajny pomysł, jeśli nie postawimy odpowiednio pytań najpierw sobie. Więc szukamy, zbieramy ludzi i szukamy takich odpowiedzi na pytania, a dlaczego nikt? Dlaczego nikt tak nie robi? Dlaczego nikt tak nie myśli? Dlaczego nikt w ten sposób tego nie postępuje? A dlaczego wszyscy robią tak? A dlaczego wszyscy tak się zachowują? A dlaczego wszyscy? A dlaczego nigdy? Dlaczego my nigdy? Dlaczego oni nigdy? Dlaczego klient nigdy? Dlaczego zawsze? Ten klient, my, dlaczego coś robimy, dlaczego tak myślimy, dlaczego akurat, dlaczego jeszcze i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, żeby zebrać zespół i żeby każdy wygenerował jak najwięcej pytań. Jak najwięcej pytań, kilkadziesiąt pytań. Dlaczego jak najwięcej? Dlatego, że większość z nich będzie prowadziła nas nigdzie. To znaczy większość pytań będzie albo tak głupia, albo tak oczywista, że do niczego nas nie doprowadzi, ale pojawią się takie właśnie perełki, które musimy wyłapać, czyli w tym drugim kroku szukamy te, które mają potencjał. No tutaj potrzebna jest taka marketingowa czutka, żeby trochę to rozpoznać, tak? Bo może się pojawić, możemy wpaść na pytanie, a dlaczego nikt nie sprzedaje wódki w tubkach od musów owocowych? I ktoś musi powiedzieć, że to nie jest dobry kierunek i to nie jest zaskakująca prawda, tylko głupi pomysł i w to po prostu nie iść. Więc to wymaga pewnego wyczucia. Te, które wyczuwamy, że mają potencjał, przepuszczamy przez serię pytań, a co jeśli my byśmy to zrobili, jeśli byśmy to zmienili, jeśli podeszlibyśmy inaczej, a potem oczywiście jak możemy to zrobić. Kolejny sposób to jest na skróty z AI-em. I z AI-em jest taki problem, że on sobie niekoniecznie, ja powiedziałem, to postawiłem też, że on sobie nie radzi z insightami, dlatego że no generalnie sztuczna inteligencja polega na tym, żeby generować najbardziej prawdopodobną odpowiedź, a najbardziej prawdopodobna, czyli najlepsza według AI, no to jest najbardziej oczywista w naszym przypadku. I teraz mam do was pytanie. Co się stanie, jeśli do mikrofalówki włożymy kromkę chleba i naciśniemy przycisk pizza? No w najlepszym przypadku dostaniemy ciepłą kromkę chleba, nie? Znaczy pizzę raczej nam to nie wyczaruje. I podobnie jest z AI-em. Jeśli wpiszemy jakieś głupie pytania, to nic specjalnego nam z tego nie wyjdzie. Ja zapytałem Claude'a o to, żeby dał mi jakieś zaskakujące insighty dla marki hotelowej. No i on mi wygenerował zaskakujące insighty, aż wam przeczytam, bo są po prostu boskie. Ludzie rezerwują pokój hotelowy, ale kupują tymczasową tożsamość. Goście nie płacą za pokój, płacą za prawo do narzekania na luksus. Goście nie szukają łóżka do spania, ale platformy do marzeń.
Platformy do marzeń, serio? Nie? Zjedz Snickersa, bo po prostu filozofujesz, nie? Insight ma być nieoczywisty, ale nie ma być odklejony od rzeczywistości, prawda? I teraz nieoczywistość jest takim, moim zdaniem, świetnym kluczem do tego, jak podejść do pracy z AI-em w przypadku insightów. Dlatego, że AI jest dobry w wytwarzaniu oczywistości, tak? W podawaniu nam oczywistych odpowiedzi, więc my to wykorzystamy. Poprośmy go o oczywiste odpowiedzi, czyli na przykład o najlepsze hasła dla marki z naszej kategorii, o najlepsze pomysły na rozwiązanie problemu i tak dalej, i tak dalej. Niech on nam da wiele najlepszych pomysłów, on nam da najbardziej oczywiste. No i jak poprosiłem go o takie hasła dla marki hotelowej, no to on mówi: twój dom z dala od domu, odkryj prawdziwą gościnność. No wiadomo, każda marka może powiedzieć, poczuj się jak w domu, hotelowa. Nie? No taki banał generalnie, czy jesteśmy gościnni. Wow. No tylko teraz w drugim kroku dzieje się magia, kiedy poprosimy AI o to, żeby on nam stworzył zaprzeczenia tych oczywistości. Bo to ma być nieoczywistość, więc niech on zaprzeczy nam, da zaprzeczenia, przeciwieństwa tych oczywistości i potem w następnym kroku wyjaśni, dlaczego one mogą być dobre. I on nam da te zaprzeczenia na przykład. Twój dom z dala od domu, nie jak w domu. Niezapomniane wrażenia czekają, zapomnij o wszystkim. Odkryj prawdziwą gościnność, poznaj prawdziwą samotność. Nie śmiejcie się, bo to nie jest takie głupie, zaraz wam coś pokażę. Trzeba uważać, bo na przykład hasło twoja podróż, nasze wsparcie zamienił na twoja podróż, twój problem i to nie jest dobry sposób. Ale jeśli zapytamy go, dlaczego to może być dobre, to okazuje się, że on potrafi wpaść na naprawdę fajne uzasadnienia, bo on chce uzasadnić, dlaczego jego pomysł był taki dobry. I pojawiają się takie perełki. Znaczy one się pojawiają rzadko, bo one się pojawiają 1 na 100, ale dobra wiadomość jest taka, że my możemy AI poprosić o 100 prób, nie? Albo 200, albo 300, bo to nas nic nie kosztuje. I na przykład z tego insightu, to jest przykład w ogóle od, zapomniałem jego nazwiska, był na poprzednim slajdzie, od Juliana Cole'a. Znajduję na przykład insight, że hotel nie ma być jak dom. Nie? Że to, że poczujesz się jak w domu, jest głupotą. I zaprzeczenie tego, że hotel nie ma być jak dom, nagle okazuje się, że mówisz sobie, kurczę, może coś w tym jest, nie? Nie wygląda tak nasz wieczór w domu, nie? Nie siedzimy w białym szlafroku, na białej pościeli, nie jemy tam pizzy najczęściej. Znaczy, jak ktoś tak żyje, to zazdroszczę, ale większość osób tak nie ma na co dzień, a w hotelu why not, nie? To znaczy jeszcze możemy tam sobie otworzyć tą lodówkę. Nagle się okazuje, że ej, to ma potencjał, żeby zrobić komunikację czy pomysł na markę wokół tego, że hotel nie ma być jak dom, on ma być właśnie czymś innym, ma być tym oderwaniem się od codzienności, od domu i tak dalej, i tak dalej. No i wszystko byłoby tak pięknie, ale pytanie, co zrobić z tymi insightami, jak my już je znajdziemy, nie? Znajdziemy, złapaliśmy je i co dalej? Bo nie każdy insight będzie dobry dla nas. One mogą być fajne, ale nie każdy fajny oznacza dobry dla nas, dla naszej sytuacji. Więc wracamy do naszego pytania. Ja na nie nie odpowiem. Znaczy, ja bym odpowiedział naszemu Gargamelowi pytaniem i zadam je wam teraz. Co to jest, powiedzcie?
Czy to jest montewka, kwirlejka, fyrlok, koziołka, rogolka? Jak to nazwać? No i właśnie insight jest jak to coś, nie? To znaczy nie wiadomo, jak to nazwać i generalnie moglibyśmy się silić, żeby szukać definicji, ale to nic by nam nie dało. Nieważna jest nazwa, ważne jest, żeby wiedzieć, po co nam ten insight w ogóle jest, jak go w ogóle osadzić w tym całej sytuacji. I definicja, którą ja bardzo lubię, mówi o tym, że insight to jest szansa na rozwiązanie jakiegoś problemu. Czyli najpierw, dzisiaj też mówił o tym Szymon, dzięki za przygotowanie <laughs> publiczności, najpierw musimy znaleźć problem, zdefiniować go. I teraz okej, jak budujemy markę, kampanię, to to są dużo, znaczy ciężko gatunkowe problemy. Nawet jeśli robimy jakiś kawałek kontentu, to zawsze coś jest naszym wyzwaniem. Jakaś bariera percepcyjna, nie wiem, jakaś bariera komunikacyjna, zmiana czegoś przekonania, no różne możemy postawić sobie te zadania. I teraz to jest nasz problem do rozwiązania. Insight jest czymś, co nam daje szansę na rozwiązanie tego. To jest dobry insight, który nam mówi, ej, to jak teraz o tym myślimy, to inne spojrzenie powoduje, że pomaga to nam rozwiązać nasz problem, no i to nam pozwala właśnie znaleźć sposób na to, jak z tego wyjść. I ja lubię tą ikonkę żaróweczki do insightu, bo lubię też określenie, że insight rzuca nowe światło na nasz problem. Nie? On jakby pokazuje nam ten problem w innej perspektywie. No i mówimy, hej, nie myśleliśmy nigdy o tym w ten sposób, nie? Czyli walczymy z marką hotelową, mówimy, wszyscy mówią to samo i nagle nam się pojawia taki pomysł i mówimy, hej, to możemy jednak to pozwoli nam się trochę odróżnić, bo będziemy mówili, że nasz hotel nie jest jak dom i zatrzymamy tą uwagę i zapiszemy się w pamięci i tak dalej, i tak dalej. Sporządziłem wam taką notatkę, żebyście mogli na spokojnie sobie to przejrzeć. Nie trzeba tam nic zostawiać, się logować, więc się nie bójcie, to jest link, jeśli się nie zmienił, po prostu do strony z notatką z tego, co dzisiaj wam powiedziałem, gdybyście chcieli do tego wrócić. Ale mamy jeszcze jedno ważne pytanie, na które nie odpowiedziałem. Jestem ciekawy, czy wy znacie odpowiedź. Dlaczego Gargamel w ogóle chciał złapać smerfy? Paweł jest dobry w te klocki, tak? Ja też myślałem, że on chciał je zjeść, tak usłyszałem głosy, a się okazuje, że to nieprawda. Gargamel był alchemikiem. On wierzył, tak za Wikipedią podaję, on wierzył, że będzie mógł zmienić jakby ołów w złoto, czy metale nieszlachetne w metale szlachetne i że się wzbogaci dzięki temu. Bardzo w to wierzył. Ja wierzę, że dzięki insightom wy będziecie w stanie zmienić wasze projekty w złoto i tego po prostu wam życzę z całego serca. Gdybyście chcieli mnie jakoś znaleźć, to po haśle Brandoholik jest to najlepiej zrobić. Pięknie wam dziękuję za to, że poświęciliście mi dzisiaj ten czas. Do usłyszenia.